Witam wszystkich z tej strony Kenza. Dziś po długiej przerwie testujemy następcę niezwykłego Moyu WeiLong, czyli po prostu Moyu WeiLong w wersji drugiej. Już na pudełku sam wizerunek Felixa Zemdexa powinien nam sugerować, że on po prostu poleca tą kość i myślę, że jest to całkowicie uzasadnione. Znajduje się tu prawdopodobnie informacja, że na tej kości lub na poprzedniku, czyli WeiLongu V1, został wykręcony rekord świata w średniej, czyli 6,54. Ktoś kiedyś powiedział, że prawidłową recenzję powinna zaczynać się od opowiedzenia o naklejkach, dlatego ja tak też zrobię. Jak widzicie, na tej kostce nie ma typowych naklejek Moyu. Są to naklejki od Józka, obecnie znane jako Smart Cubing Stickers i zmieniłem je. Dlaczego? Tutaj mamy kostkę Moyu Huaning i oto dlaczego mnie te naklejki się troszeczkę nie podobają. Perfekcyjny kontrast oferuje nam idealny komfort układania. Jakkolwiek rozmiar tych naklejek niestety do mnie nie przemawia. Są one po prostu troszeczkę za małe, dlatego ja preferuję właśnie takie większe naklejki, jak tutaj z jasnym niebieskim bądź ciemnym, jak kto woli. A poza tym jest tu czarna ściana, bo ja jak mam białe kostki, to nie lubię po prostu na białych układać. Aczkolwiek jeżeli mogę tutaj coś powiedzieć o jakości naklejek, no to myślę, że mogę je polecić, ponieważ miałem je wcześniej na Moyu WeiLong V1 i były one całkiem niezłe i dość dobrze się trzymały. Jedyne co zdzierał się troszeczkę czerwony, ale po kilkuset ułożeniach nie jest to niczym niezwykłym. Jeżeli chodzi o samą budowę wewnętrzną, no to nie zauważyłem tutaj żadnych różnic względem wersji pierwszej, w krawędziach, jak i w narożnikach. A obie kostki opierają się na takim śmiesznym niebieskim krzyżaku. Teraz niestety trzeba powiedzieć o jednym minusie budowy tej kości, która zaszła niestety, nie rozumiem dlaczego, na minus. Tutaj mamy center cap z wersji drugiej, tutaj z wersji pierwszej. I co się stało? Został zmieniony ten mechanizm. Tak wygląda teraz, a tak wygląda wcześniej. Zobaczcie. I teraz, gdy układamy, naprawdę strasznie często te center capy wypadają. Jest to okropnie upierdliwe. Dlatego też polecam Wam serdecznie zrobić zaciskacze. Jak takie zrobić? Wystarczy wpisać w YouTubie. Tam powinien wyskoczyć Wam taki filmik, jak zrobić, żeby takie zaciskacze i jak zrobić, żeby te center capy po prostu nie wypadały. Jeśli nie ma żadnej różnicy w budowie, no to kostki powinny poruszać się tak samo. Jest jednak zupełnie inaczej. Z czego wnioskuję, że został zmieniony tutaj po prostu tylko plastik, ze względu na to, że wiele osób skarżyło się, że kostka Moyu WeiLong V1 po prostu rozjeżdżała się przy niektórych ruchach, bo była dla nich za szybka. Prawdopodobnie Moyu chciał stworzyć taką kostkę, która będzie pasowała wszystkim układaczom, i tym, którzy układają szybciej, i tym, co wolniej. Czy im to wyszło? Zaraz się dowiemy. Jak przystało na kostkę z najwyższej półki cenowej Moyu WeiLong V1, ścinała zakręty naprawdę perfekcyjnie, bez problemu z 40, a nawet 45 stopni, co zależało przede wszystkim od regulacji. Moyu WeiLong V2 zdecydowanie niczemu tej kostce nie ustępuje, a wręcz ją przebija. Fantastyczne ścinanie zakrętów powoduje, że nic nam się nie zacina Z powodów kostki, budowy, fantastycznie naprawdę się układa, jeśli nic tutaj się nie zacina. Powiedzmy teraz coś może o poruszaniu się obu kostek. Moyu WeiLong V1 miała dość charakterystyczny dźwięk. Tak jak troszeczkę starsze kostki, tylko naprawdę kostka była przykoksowana bardzo szybko. I do teraz jej to zostało. Po 1000 ułożeń kostka porusza się naprawdę fantastycznie i mnie ona naprawdę bardzo przypadła do gustu. Ona z czasem wytraca tą zbędną szybkość i staje się naprawdę wystarczająca dla większości układaczy. Dla mnie nadal jest za szybka, jednak dźwięk tego plastiku jest naprawdę bardzo przyjemny i ja chciałbym na tej kostce układać. Niestety nie mam takiej możliwości, ponieważ kostka jest za szybka, dlatego nadal używam Diana Zhanchi. Co tyczy się Moyu WeiLong, tutaj firma YJ poszła w to, żeby kostka była troszeczkę wolniejsza i bardziej stabilna. I uważam, że im to naprawdę wyszło. Kostka jest bardzo, bardzo stabilna. Kostka naprawdę porusza się fantastycznie. Jest super. Plastik jest przyjemny. Nie wiem, co będzie po kilku tysiącach ułożeń. Ta kostka ma może z 200 ułożeń, ale naprawdę jest już super dotarta i porusza się naprawdę mega. Tak więc jeśli szukacie Moyu dla siebie, to jeśli szukacie szybszej kostki, polecam wam wersję pierwszą. Wersja druga jest to dokładnie to samo, jednak troszeczkę wolniejsza. I ten plastik jest troszeczkę bardziej chropowaty. Podsumowując, jedna kostka jest synonimem drugiej, jednak po prostu kostka V2 jest wolniejsza i przystosowana bardziej do takich układaczy, którzy wolą wolniejsze kostki, czyli na przykład dla mnie. Jeśli zapytalibyście się mnie, którą kostkę użyłbym na zawodach, odpowiedziałbym żadnej z nich, ponieważ nadal jest dla mnie za szybka. Jakkolwiek jednak uważam te kostki naprawdę za jedne z najlepszych, o ile nie najlepsze na rynku, dlatego serdecznie zapraszam Was do zakupu tych kostek i jest to naprawdę szczera opinia. Jeżeli chcecie kupić szybkie i dobre, niezawodne kości, zapraszam serdecznie do sklepu NetCube i tam możecie właśnie te kostki nabyć w całkiem niskiej cenie. A teraz zapraszam Was na kilka ułożeń tych właśnie kostek.